Ty, Monika, a ja znalazłem fajne miejsce. Podobno gdzieś za Bristolem w stronę Londynu jest miejsce, gdzie można popływać z krokodylami.
Wiesz co, zastanawiam się, skąd ci się biorą te posrane pomysły.
Posrane pomysły, a to ja ci powiem, skąd się biorą. Jak człowiek wydala gazy i ich nie wydala, tylko je wstrzymuje, to te bąki uderzają do głowy i się biorą posrane pomysły. Być czy nie być? Oto jest pytanie. Nie no, Szekspir to ze mnie nie będzie. <laughs> Cześć kochani, witam was we wtorkowym odcinku. Jak widać, szalejemy. Przecież ja bym był chory, jakby mi jakiś głupi pomysł do głowy nie przyszedł. Zbudujemy sobie terrarium. To znaczy terrarium już jest zbudowane, jak widać na załączonym obrazku. Już jest zbudowane. Niestety tym razem nie chciało mi się już bawić w budowę samemu albo przerabianie mebli. Stwierdziliśmy, że pojedziemy, kupimy terrarium, bo dużo prościej, łatwiej, a terrarium całkiem fajne, sympatyczne. Myślę, że się nada. A dla kogo? No mamy nowego członka rodziny, także musicie go poznać. No ja to sobie nie wyobrażam, żebyśmy mieli kogoś nowego w rodzinie i żebyście wy się z nim nie zapoznali. No dla mnie to takie nieładne by było wręcz. No jak widać, będziemy budować terrarium takie dosyć tropikalne. Będzie korek, będzie Józef. Fajnie to jest zrobione. Naprawdę fajnie. Tutaj mamy piach, który będzie wymieszany z włóknem kokosowym. Mamy żarówkę UVB, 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 UVB. <laughs> Mamy żarówkę UVA do nagrzewania, miseczkę. Tutaj mamy uchwyty do żarówek, także bierzemy się za budowanie. Jak wiecie, jestem osobą, że jak kanał mi się czyjś spodoba, to zawsze o nim wspominam. Jest nowy kanał, Andrzej, pozdrawiam Cię, nazywa się Ósma Łapa, linkuję Wam go tutaj. Zobaczcie, nie ma dużo filmów, ale powiem Wam szczerze, że to jest właśnie najważniejsze, że wchodzisz na kanał i masz od samego startu jakość, brak jąkania się, nie tak jak ja. Koleś mówi z sensem, do tego jest zabawny, no jeszcze niech mi piwo wyśle i ja już jestem jego, nie? Nie, nie jestem taki łatwy. Piwo musi być powyżej 4 zł. Także zapraszam, lajkujcie, subujcie, subskrybujcie, a nie subujcie.
Tak działa mój mózg. Jeśli jeszcze tam jest. Zyzio, nie patrz tak na mnie. Będziesz miał kolegę.
Nie do zjedzenia.
Nie do zjedzenia. Znaczy jeszcze się nie będziecie kumplowali, bo jeszcze możesz go zjeść. Kurczę, już za dużo powiedziałem. Także zostawcie subika, bo kanał zapowiada się całkiem nieźle. No i to na tyle, jeśli chodzi o wstępy. A, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie zobaczyć, jak zmieniła się hodowla, jak wygląda teraz i żeby pokazać Wam nowe studio. Jeśli chcecie, piszcie w komentarzach i w piątek ukaże się taki film, jeśli taką decyzję podejmiecie. To co? Bierzemy się za robotę, trzeba zamontować oświetlenie i wprowadzić nowego lokatora. Co za głupek wpadł na ten pomysł. A, to ja. Ja jestem DJ Arachno, a to jest nasz nowy domownik. Moi drodzy, pewną pracę już wykonałem poza kadrem, gdyż nie będę Was nudził ciągle tymi samymi rzeczami. Mianowicie zamontowałem już oświetlenie, którego w terrarium nie było. Jeśli chcecie zobaczyć, jak montuje się takie oprawki, to zapraszam Was gdzieś tam. Gdzieś tutaj Wam się wyświetli film, gdy montowałem oświetlenie u Zyzia. To sobie możecie zobaczyć, jak to wyglądało. Jedyna akcja jest taka, że tutaj w rogach, ale to zobaczycie już za chwilę, były otwory, które po prostu miały gołe drewno. I w związku z tym, żeby nie tracić czasu, najszybszym sposobem było nie użycie silikonu lub właśnie tej folii w płynie, aby zabezpieczyć drewno, tylko klej na gorąco. <laughs> No wiem, no co, no szybko schnie i nie jest toksyczny. Także to sobie użyliśmy, dlatego że podłoże będzie wilgotne. Tak, wiem, że jest to drewniane terrarium, ale to jest terrarium przejściowe. To co? Myślę, że sobie wkręcimy żarówki. Po wkręceniu żarówek zaczniemy aranżować terrarium chyba, nie? Tak będzie najlepiej. Jeśli pytacie, co użyliśmy, słuchajcie. Użyliśmy takiej oto oprawki. Jest to firma Komodo. Nigdy jej nie używałem, maksymalnie 200 watów. Myślę, że się sprawdzi, no. Zazwyczaj używaliśmy tylko Egzotery albo takiej Arkadii, którą też użyliśmy z prawej strony. Ale myślę, że da radę, no. Oprawka to oprawka, no. Żaden szał, nie? Nie? Tu instrukcja jest. Chyba przeczytać powinienem, nie? Czy nie?
Ale nie ma po polsku. Ale jest po angielsku. Dobra, nie będę czytał, ok. Także te dwie opraweczki sobie użyliśmy, a w te opraweczki pójdą dwie żarówki. Jedna UVB setka, 25 watów, a jeśli chodzi o ogrzewanie, będzie to Basking Spot 50 watów. Jedna żarówka jest z Komodo, druga z Exotery. Nie używałem jeszcze z Komodo, dlatego stwierdziłem, że stestujemy sobie, jak ta firma po prostu działa. Wkręcamy żarówki, żeby było jasno w terrarium i chyba moja żonka weźmie się za robotę. Ja już jestem zmęczony. To zaraz widzimy się z powrotem. Także pora wypełnić terrarium włóknem. Oczywiście jest mały pomocnik. Pomachaj no tutaj do widzów. Ale tu pomachaj, bo cię nikt nie widzi. O, widzicie? Jest mały pomocnik. Jest, jest. Także razem z mamą będą działać. A, pewnie, pani DJ-owa i DJ Junior. Kurde, ale normalnie duet. Który napełnia?
Kubuś. Weź no tak konkretnie.
No dobra. Także, moi drodzy, film będzie trwał 2 godziny. Wiecie, powiem wam szczerze, że w najgorszym wypadku to po prostu ja wam to przewinę albo zrobię timelapsa. Wiecie? No, mama, przestań, bo masz brudną rękę, nie dotykaj go tą brudną ręką. Kuba, może jakąś większą łopatę bym ci ogarnął, co? W ogóle, żeby uzupełnić jeszcze ten torf, dodamy trochę desert sand, czyli piasku. Wymieszamy to razem z budą.
Aha. To niech się tata bawi nożem.
Trzeba otworzyć piasek. Dobra, piasek otwarty. Myślę, że ten piasek doda takiego fajnego kontrastu razem z tym włóknem kokosowym.
Cały?
Nie, no raczej nie.
No my tylko sypiemy, nie?
No to sypcie, no. Kto wam zabroni sypać piasek, no.
Pół.
Nie no, powiem wam szczerze, że pomocników mam super. Naprawdę. W związku z tym, że wyszła piaskownica, to trzeba dosypać jeszcze trochę tego włókna kokosowego. Pamiętajcie, żeby te włókno kokosowe miało sens, bo ono ma trzymać wilgotność w terrarium, żebyście nie dodawali za dużo piasku. Także ewentualnie, jeśli jest za dużo piasku, dosypujecie włókna i będzie ok.
Pani DJ-owa jak zwykle przesadziła.
Pani DJ-owa lubi przesadzać. Jak widzicie, zakopaliśmy tam michę. Na pewno będzie wyglądało to troszeczkę lepiej niż jakby tak stała taka wysoka. W tą miskę oczywiście pójdzie jedzenie dla naszego zwierzaczka. A teraz przyszła pora na skryjówkę. Słuchajcie, wybraliśmy taki dosyć duży płat kory, jak widzicie na załączonym obrazku. No myślę, że będzie stroił ekstra w tym terrarium.
No. Ej, kurde, mi się podoba. Mi się podoba mega. No, naprawdę, będzie ekstra. Dobra, najwyższa pora dodać. Jak on miał? Janusz?
Józef.
Józef. No, ta czacha jest mega. A wiecie, kto wybrał tą czachę? Oczywiście on.
Nie.
<laughs> On wybrał czachę, stwierdził, że ta czacha będzie super w terrarium. Że to będzie mega pomysł i mega będzie stroiło. I powiem wam, faktycznie. No, wygląda to ekstra. Tak, Kubuś przyniósł miskę, o której zapomnieliśmy. I miska pójdzie
Ja.
tu.
Tutaj jak mój palca.
No, mama, ty się nie znasz. O, tak powinno być.
No dobrze.
I ta miska będzie miseczką z wodą. No to co? Zobaczymy, jak terrarium wygląda z bliska, co? No zobaczcie, jak to stroi. Jedyne, czego mi brakuje, to jakichś sztucznych roślinek. No ale niestety w sklepie, w którym byliśmy, nie było nic fajnego, nic konkretnego. Także zamówimy przez internet i na pewno coś się tutaj pojawi. Słuchajcie, jakaś roślinka, jakiś bluszcz czy coś, żeby to fajnie kontrastowało. No ale nie mówcie mi, wygląda to mega. Mega mi się podoba. No to co? Znając życie, chcecie pewnie wiedzieć, co za zwierzak, co? No dobra, zaraz wam go przedstawimy, tylko posprzątamy to! Nic mnie tak nie irytuje jak piach i włókno kokosowe w prowadnicy na szybę. Jeśli nigdy nie otwieraliście szyby, w której jest piach, nie polecam. Przełączamy się na statyw i pokażemy wam, co za zwierzę dołączyło do naszej rodzinki. Dobra, kochani, tak wygląda skończone terrarium. Woda nalana, jeszcze żarcia nie ma, ale żarcie będzie zaraz. Tutaj mamy termometr, żeby sprawdzić temperaturę w miejscu, gdzie będzie się zwierzak wygrzewał. No to co? Kuba, pokażesz, co kupiliśmy? Dawaj go. Moi drodzy, na naszym kanale będziecie mieli okazję zobaczyć takie oto cudo. Chodź no tutaj, chodź. Zgadnijcie, co to. Oj, już uciekasz? To jest waran stepowy, moi drodzy. Na razie jest jeszcze malutki. Będzie miał w okolicach, no myślę, że do metra. Co, już chcesz wejść tam? Już tam chcesz wejść? No dawaj, zbliżenie jeszcze sobie zrobimy.
Jest super, jest niesamowity. Zawsze marzyłem o waranie, ale niestety się nie doczekam. Ten waran jest waranem pani DJ-owej. Ej, no co ty robisz? No masz już, idź, ojejku. Słuchajcie, ja nie będę za dużo mówił na temat hodowli warana, gdyż moim zdaniem temat wyczerpał pan Witold Plucik, którego serdecznie pozdrawiam. Jeśli chodzi o warany, myślę, że on jest najlepszą osobą, jeśli chodzi o pytania związane z hodowlą. Jedyne, co wam powiem, zastanówcie się grubo, zanim zakupicie takiego warana. Po pierwsze, słuchajcie, są to naprawdę duże jaszczurki. W niewoli rosną do okolic metra, co jest bardzo istotne. Jest to drapieżnik, którego trzeba oswoić. Pamiętajcie, nieoswojony waran naprawdę może zrobić komuś krzywdę. Dysponuje ostrymi zębami, dysponuje ostrymi pazurami. Trzeba po prostu uważać i poświęcić mu bardzo dużo uwagi, aby po prostu się z nami oswoił. Mam nadzieję, że ten waran nie będzie sprawiał nam trudności z oswajaniem. Zresztą, jak widzicie, nie reaguje strachem ani niczym. Można go dotknąć, można go pogłaskać. Także myślę, że będzie ok. Co mogę jeszcze dodać? Słuchajcie, to, że ten waran nazywa się waranem stepowym, nie znaczy, że on występuje na stepach. Mylnie jest też nazywany waranem pustynnym. Nie, one nie żyją na pustyni. One żyją, słuchajcie, na terenach trawiastych, gdzie jest w okresie suchym, słuchajcie, okolice 70% wilgotności. Także to jest błędna nazwa tego warana. Nie wiem, czemu ktoś go tak nazwał. Stepowy, pustynny, jak one tam nie występują. Jest to mięsożerca, słuchajcie. Można go karmić nawet jajkami przepiórczymi, bardzo chętnie je jedzą. Ale to odnośnik Wam się gdzieś tu wyświetli do filmu pana Witolda. On wyczerpuje temat na temat waranów. Ja na pewno do pana Witolda się odezwę, bo słuchajcie, no ja nie będę mówił to, co powiedział pan Witold, bo to on jest ekspertem od tych zwierząt, nie ja. Także nie bójmy się pytać. Najgorsze, jeśli ktoś uważa się za alfę i omegę, a tak naprawdę nie wie nic. Ja też jestem tylko człowiekiem i pytam się osób, które są doświadczone w danym temacie. No to co? Weźmiemy może świerszcza. Spróbujemy mu tutaj wrzucić trochę świerszczy, trochę mączników, żeby miał stały dostęp do pokarmu. No on na pewno, wiecie, on na pewno jest zestresowany. Chcesz świerszcza? Oj kurde. Złapałeś go? On go złapał. Wiecie co? Może będzie prościej, jak ja mu dam mącznika, bo nie mogę złapać świerszcza, bo mi uciekają. Także damy mu mącznika takiego troszkę większego. Zobacz, co tu mam. Zobacz, co tu jest. Chcesz?
<laughs> Ale słodziak. Co ty mu robisz? Chcesz go rozerwać? Ach, ty drapieżniku, ty. Super. Najlepsze to jest to, że słyszycie ten dźwięk drapania. Pokaż, Monia, co to jest. Co, też chcesz? No dobra, nie będę taki. Proszę bardzo. <laughs> Widzicie, jak się dopomina? Dlaczego my karmimy warana, a czemu on nie dostaje? A jest numer, co? Wrzucimy tutaj trochę tych mączników. Niech one sobie tutaj chodzą, żeby nasz kolega miał stały dostęp do pokarmu. Mam nadzieję, że on sobie poradzi z tymi dużymi mącznikami. Ale w końcu to drapieżnik, nie? Także dobrze by było, jakby sobie radził. Chcesz jeszcze jednego? <laughs> Nie trafiłeś. <laughs> Ale fajny on jest. Także dajcie znać, czy pomysł kupna warana Wam się podobał i czy chcecie zobaczyć aktualizację warana na naszym kanale. Zobaczymy, jak on będzie się zachowywał, jak będzie rósł, jak się będzie chował. Jeszcze mogę tylko dodać, bo zapytacie mnie, jeśli on rośnie do metra, to czemu jest tak małe terrarium? Pan Witold sam powiedział, że Boże, Zyzio, czy mógłbyś się troszeczkę ogarnąć? Co za zwierzęta. Mają, kurczę, żarcia po uszy, a się dopominają, jakby nigdy nie jadły. Pan Witold sam wspominał, że no niestety, ale przy takich jaszczurkach terrarium rośnie razem z jaszczurką. I tak jak dla takiego warana powinniśmy mieć 3 terraria. Jedno, gdy jest najmniejszy, właśnie mniej więcej tej wielkości, potem drugie, jak urośnie tak do okolic 30 cm, powinien mieć coś takiego jak ma Zyzio, a potem powinien mieć bardzo duże terrarium. Bardzo duże terrarium, w którym będzie mógł swobodnie się poruszać, swobodnie biegać. Ale nie chcę tutaj Was wprowadzać w błąd, bo różne źródła podają różne informacje. Pan Witold powiedział, że takie terrarium powinno mieć 2,5 metra długości. Tylko że nie do końca jestem pewien, czy aż tak duże terrarium jest potrzebne dla jednego osobnika, bo z tego co wiem, pan Witold miał parkę. No i co, moi drodzy? I to chyba tyle w temacie. Chcesz jeszcze jednego? <laughs> Ale żarłok nam się trafił. Ale on jest słodziak, kurde.
<laughs> Ja, no super jest. Jest super. Ewentualne pytania, jeśli macie, piszcie w komentarzach, bo jestem tak zafascynowany tą jaszczurką, że sam nie wiem, co powiedziałem, czego nie powiedziałem. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie nam łapkę w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć dzwoneczek, aby nie pominąć nowych odcinków. Jak widać, są dosyć ciekawe. Jeśli macie ochotę wesprzeć nasz kanał, zapraszamy do strony Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć nas jednorazowo, zapraszamy do strony PayPal, do której linki znajdują się w opisie filmu. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej! Wiesz co, Monika? Powiem Ci szczerze, że ja bym był szczęśliwy, jak Ty byś miała posrane pomysły, wiesz?
A to czemu?
Bo w nocy nie idzie wytrzymać.